Dzień dobry najmilsi. Za mną już pierwsze dni oceniania waszych testów maturalnych. I chociaż nie mogę mówić o szczegółach i nie będę tego robić, to mogę przedstawić Wam swoje refleksje na temat tego, co przeczytałam, a wbrew pozorom przeczytałam naprawdę bardzo dużo. Do tego, do tych refleksji, proszę Państwa, skłoniły mnie nie tylko czytane teksty, ale również rozmowy z maturzystami, zarówno z tymi, z którymi miałam wielką radość, szczęście pracować, jak również i z tymi, którzy wysyłają mi jakieś informacje za pomocą mediów. I proszę Państwa, te refleksje są takie e, mieszane. Wiem, że wiele osób, w tym także ja, przyznaję się, wychodziło z tej matury z przekonaniem, że to była wyjątkowo prosta matura. I także ja, czytając te testy, czytania ze zrozumieniem, uznałam, że naprawdę nie ma się czym martwić. Ale takie moje pierwsze zaskoczenie pojawiło się w momencie, w którym zrozumiałam, że jednak no nie będą to same stuprocentowe testy. Dlatego, że wynika to z faktu, iż w odpowiedziach trzeba było być wyjątkowo precyzyjnym i, i było też kilka takich raf, o które się rozbiliście. A co do czego no, trudno mi w to uwierzyć, że rzeczywiście mogą to być sytuacje e, niekoniecznie pomyślne. Zacznijmy od zadania pierwszego dotyczącego tekstu Ewy Kołodziejek na temat wyrazów ciężko. Sama ja przyznaję się także, tutaj moi maturzyści mogą potwierdzić, bardzo proszę, aby w wypracowaniach nie nadużywać tego przysłówka ciężko, jak i przymiotnika ciężki, na przykład ciężki los, czy ciężko stwierdzić. Sugeruję, aby stosować tutaj synonimy, ponieważ słowo ciężki raczej odnosi się do tego, co dużo waży. No ale oczywiście Ewa Kołodziejek tutaj w tym tekście zwróciła uwagę, że no niekoniecznie musi być tak restrykcyjnie, jak ja sobie myślę. I pierwszym takim poważnym problemem było określenie postawy autorki. Proszę Państwa, ten tekst jest tak napisany, że Ewa Kołodziejek z jednej strony lubi te elementy właściwie z języka potocznego, które przekradają się coraz częściej do języka pisanego. Z drugiej strony zaś ich nie lubi. I taki stosunek nazywamy ambiwalentnym, niejednoznacznym. W każdym razie autorka nie zajmuje jakiegoś kategorycznego stanowiska, czyli nie opowiada się ani na tak, ani na nie, po prostu i trochę tego, i trochę tego. I tu, proszę Państwa, należało to w jakiś sposób uwzględnić. Natomiast no, w wielu przypadkach widziałam że, i słyszałam, że pojawiały się takie kłopoty z właśnie z nazwaniem tej postawy. Wiele osób uważa nadal, co mnie bardzo zmartwiło, że właściwymi sposobami na odpowiadanie w testach jest cytowanie. A ja za każdym razem podkreślałam, że cytaty stosujemy tylko wtedy, kiedy jesteśmy o to proszeni. Jeżeli nie jesteście proszeni o cytaty, to ich nie piszecie. Co zrobić, co się będzie działo, kiedy jednak napisaliście cytat z tekstu, no to proszę liczyć się z tym, że będzie to zadanie niepunktowane. Ale to zadanie akurat jeszcze było w miarę przejrzyste. Natomiast całkiem nieźle widziałam, że wszyscy sobie radzili z zadaniem numer dwa, numer trzy. Natomiast bardzo często zdarzało się, że nie wiedzieliście, co powiedzieć na pytanie czwarte. I to pytanie czwarte brzmiało: wyjaśnij, dlaczego zdaniem Ewy Kołodziejek te słowa ciężki i ciężko można uznać za określenia hiperbolizujące wypowiedź. I moje pierwsze spostrzeżenie było takie, że chyba wiele osób nie wiedziało, co znaczy hiperbolizować. Innymi słowy, to znaczy wyolbrzymiać. I proszę Państwa, odpowiedź wbrew pozorom była tutaj banalna, dlatego że chodziło przede wszystkim o to, iż te słowa są hiperbolizujące, ponieważ sprawiają, że wszystkie nasze przeżycia są wyolbrzymione. Od razu kojarzymy dane wydarzenie z bardzo dużym ciężarem, pod którym się uginamy i przez to ten opis tego przeżycia staje się intensywniejszy. I tylko taka odpowiedź tutaj wchodziła w grę. Natomiast, no niestety widzę i słyszę, że wiele osób zadanie to zostawiło bez odpowiedzi i domyślam się, że właśnie dlatego, iż nie do końca zdawało sobie sprawę z faktu, czym jest właśnie ta hiperbolizacja. Kolejne zadanie dotyczące stylu naukowego i potocznego. Po raz, znowu tutaj użyję słowa kolejny, po raz kolejny apeluję do Was, matura, jakakolwiek, jakikolwiek egzamin z języka polskiego, to nie są tylko lektury. Zauważyłam jednak, zwłaszcza po, po tym, co się działo przed maturą na YouTubie, że Państwo głównie interesują się właśnie literaturą, motywami literackimi, być może wychodząc z założenia, że nic innego nie jest Wam potrzebne. I to jest też taka smutna refleksja, ponieważ z tego, co widziałam, nadal bardzo dużo osób nie potrafi właściwie wskazać w tekście przykładów stylu. I proszę Państwa, styl naukowy, wiele osób jeszcze tam potrafiło się do niego odnieść, ale stylem naukowym na pewno nie będzie określenie ciężki bagaż, bo to nie jest naukowe. Natomiast styl potoczny, no to tutaj już w ogóle jakby Państwo mieli bardzo dużo Bardzo dużo wątpliwości. Ewa Kołodziejek w tym tekście podawała przykłady takiej nowomowy, typu, nie wiem, galeria pieczywa. Ja tu od siebie dodam, że przykładem tej nowomowy jest na przykład, nie wiem, fabryka łazienek, montownia fryzur, czy, nie wiem, jakaś tam agentura paznokcia, ale to nie jest przykład stylu naukowego. Ani, no nie wiem, tutaj się tak naprawdę nie nadawał ten przykład. Z takich zabawniejszych chyba przykładów, o jakich czytałam, to było to, że za styl naukowy ktoś na przykład uznał słowa do widzenia, tak? Styl naukowy do widzenia. No i oczywiście tu nie było do końca wiadomo, komu to do widzenia, prawda? Czy, czy z tekstu, czy do widzenia egzaminatorowi. No, moi drodzy, to takie moje spostrzeżenie, że jednak mam nadzieję, że nie trzeba będzie tej matury poprawiać, ale dla takich osób może młodszych, które mnie oglądają, proszę przed maturą jednak o tych stylach sobie poćwiczyć, te style sobie o nich poczytać. W streszczeniu, proszę Państwa, bardzo często myliło się Wam określenie komizm z zmysłem komizmu. To nie są tożsame rzeczy. Komizm jest pewnego rodzaju koncepcją artystyczną, to jest taka konwencja tak naprawdę artystyczna i komizm ma trzy typy, tak? Może być komizm słowny, może być komizm charakteru, postaci, prawda, czy sytuacyjny. To jest komizm. I te trzy rodzaje komizmu występują właśnie w Zemście Aleksandra Fredry. Natomiast zmysł komizmu to jest zupełnie co innego. Można w pewnym sensie utożsamiać to z poczuciem humoru. I to było moje takie kolejne spostrzeżenie, że w wielu sytuacjach, chociaż muszę przyznać szczerze, że e, nauka pisania streszczenia była owocna, dlatego że miałam do czynienia z o wiele większą liczbą dobrze napisanych streszczeń, jestem z Was dumna, no to jednak zdarzało mi się właśnie, że często Państwo zmysł komizmu mylą z komizmem jako takim. Natomiast, proszę Państwa, co mnie wyjątkowo rozczarowało i to już w momencie, kiedy pisaliście jakieś swoje komentarze po maturze, to Wasze ogromne zdziwienie, że pojawiła się zemsta. We wszystkich moich wystąpieniach tutaj na kanale czy podczas wykładów ja podkreślałam, że Was obowiązują tak samo lektury ogwiazdkowane z gimnazjum, jak lektury ogwiazdkowane z liceum. Myślenie, proszę Państwa, że jest inaczej, jest zabawne. Tym bardziej, proszę Państwa, absurdalne wydawały mi się komentarze niektórych osób w mediach, nie będę tu już wskazywała gdzie i kiedy, osób no już dawno po maturze, które wypowiadały się rzekomo w Waszym imieniu. Jak tak można, jak tak można? Proszę Państwa, no można, bo od dwa tysiące piętnastego roku taka informacja znajduje się w informatorze. Mało tego, już w poprzednich arkuszach, na przykład matur poprawkowych, znajdowały się zadania z lektur ogwiazdkowanych z poziomu gimnazjum, w tym także z zemsty. W moim odczuciu ktoś, kto przygotowuje się do matury, no to przegląda te arkusze i czyta informator maturalny. Jeżeli natomiast nie powiedzieli Wam tego nauczyciele, w co nie chce mi się wierzyć, bo my, poloniści, trąbimy o tym po prostu wzdłuż i wszerz, że lektury ogwiazdkowane z gimnazjum obowiązują i można to sprawdzić w informatorze Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, notabene wydanym jeszcze w dwa tysiące czternastym roku, czyli proszę Państwa siedem lat temu, więc to nie jest jakieś novum. No i oczywiście, oczywiście było to zadanie, na którym, przepraszam tutaj za kolokwialne określenie, wielu maturzystów się wyłożyło. Był bowiem fragment wypowiedzi Papkina. Papkin, proszę Państwa, jest postacią z komedii Zemsta Aleksandra Fredry. Co przeczytaliśmy my, egzaminatorzy, to ja myślę, że takiej radosnej twórczości to ja dawno nie widziałam. Spotkałam się na przykład ze stwierdzeniem, że napisał to Szekspir i jest to fragment Romea i Julii. Innym jeszcze mylił się Papkin z profesorem Pimko z Ferdydurkę Witolda Gombrowicza. Zdarzało się, że pisał to Henryk Mickiewicz i że, był to, że była to druga część Dziadów. No różnie, proszę Państwa. No, na przykład ktoś jeszcze mi napisał, że autorem jest Papkin, a tytuł utworu to Testament. Bardzo pomysłowe, tak. I tu, proszę Państwa, należało odpowiedzieć na pytanie, czy ten Papkin kieruje się tym, tym właśnie zmysłem komizmu, o którym pisze autor, czyli pan Dziemidok. I proszę Państwa, gdybyście Państwo znali Zemstę, gdybyście ją powtórzyli, wiedzielibyście, że Papkin jest sam w sobie postacią komiczną. To jest właśnie ten komizm postaci. Papkin bowiem całą tę sytuację, która, której fragment czytaliście, traktuje śmiertelnie poważnie. On jest przerażony. Oczywiście pada tutaj ofiarą żartów, także Cześnika złośliwca, ale on jest śmiertelnie przerażony. I proszę Państwa, no były różne zabawne jakieś tam komentarze do tego, ale jeden z nich pozwolę sobie przeczytać, bo szczególnie mi zapadł w pamięć. Papkin rozpacza, nie może znaleźć pozytywnego aspektu zaistniałej sytuacji. Taki bardzo poważny. Możemy się domyślać, że jest to uczucie wzmocnione przez alkohol. No niewątpliwie w tym fragmencie Papkin pije wino. A zatem, proszę Państwa, o tym alkoholu się rozwodziło sporo maturzystów odnośnie tej sceny. Cieszy mnie niezmiernie, że jesteście świadomi faktu szkodliwości tej używki. Bardzo. Przyda się niewątpliwie na przyszłość. Także to są takie moje poszczególne refleksje, które chciałabym teraz podsumować. Po pierwsze, proszę Państwa, jeżeli znowu macie ten problem z, ze słownictwem, czyli co to jest tak naprawdę na przykład właśnie ambiwalencja albo neutralność, albo jakieś inne określenia, czy hiperbolizacja, pamiętajcie o możliwości skorzystania ze słownika. Po drugie, moi drodzy, jeżeli są zadania maturalne, to też warto powtórzyć sobie na przykład funkcję języka, czy też style.
W zasadzie w każdej maturze teraz znajduję w arkuszu pytanie, które odnosi się do stylu wypowiedzi i pomijanie tych lekcji, nie uczenie się rozpoznawania stylu wypowiedzi, no niestety może kosztować trochę punktów. I po trzecie, proszę sobie wziąć do serca, że jednak jeszcze w przyszłym roku obowiązują Was nie tylko lektury ogwiazdkowane z poziomu szkoły średniej, ale także lektury ogwiazdkowane z poziomu gimnazjum i to nie jest żadna złośliwość, ani żadne novum. Po prostu tak jest od siedmiu lat. A to, że tego typu zadania nie zdarzały się jeszcze wcześniej, prawda, w waszym rozumieniu się nie zdarzały, to jest też błędne założenie. I tutaj proszę przejrzeć sobie wszystkie te arkusze, także arkusze matury poprawkowej, w których znajdziecie przykłady tego rodzaju zadań. Także to nie jest wcale coś niebywałego. No i też, proszę Państwa, jeżeli chodzi o rozumienie czytanego tekstu. Ewidentnie, ewidentnie brakuje ćwiczeń w tym zakresie. Być może dlatego, że wielu z Państwa skupia się na rozprawkach. No jest to oczywiście słuszne, rozprawka to aż pięćdziesiąt punktów maksymalnie, ale pamiętajcie, że w tym roku arkusze są rozdzielone, czyli nie ten sam egzaminator musi sprawdzać arkusz testu, co ten, który będzie sprawdzał rozprawkę, raczej się to nie zdarzy. Zresztą są różne terminy sprawdzania. W związku z tym nie wiadomo tak naprawdę, ile punktów w sumie Państwo zdobędą, bo dopiero później zostaną te arkusze połączone i dopiero później te punkty zostaną podsumowane. Zatem, proszę Państwa, jeżeli ja sprawdziłam czyjś arkusz testowy na ileś tam punktów, nie znaczy, że będę wiedziała, ile ta osoba dostała za rozprawkę. I w związku z tym, dajmy na to, ja stawiam trzy punkty za test czytania ze zrozumieniem, bo więcej nie mogłam, naprawdę. To no w tej sytuacji, co z rozprawką? Zaczynam się tutaj zastanawiać, czy rozprawka jest lepiej napisana, czy, czy nie. Stąd mój apel, proszę Państwa, do tych, którzy będą się poprawiać i do tych, którzy będą w przyszłym roku tę maturę pisali. Proszę, nie lekce-, nie lekceważcie sobie tych testów czytania ze zrozumieniem. To jest bardzo ważne i bardzo często od tego zależy Wasze powodzenie na egzaminie maturalnym. A dzisiaj dziękuję Wam już za uwagę i życzę miłej niedzieli.